Dzieje się bardzo dużo. Od początku grudnia zapraszamy wszystkich na świąteczne spotkania, warsztaty i zajęcia. W najbliższy weekend odwiedzą nas twórcy ludowi, etnografowie z Żywca. Będzie trochę o Turoniu, będzie o bibułkowych aniołach, o światach i o zwyczajach i tradycjach towarzyszących świętom Bożego Narodzenia. W zeszły weekend kolędowaliśmy z zespołem Barok, a były też zajęcia, które wprowadziły dzieci w magiczną atmosferę Dziadka do Orzechów. Można się było dowiedzieć, jak się tańczy taniec cukrowej wróżki. A oprócz tego w Zamku Piastowskim co weekend spotykamy się na różnego rodzaju warsztatach, podczas których można się dowiedzieć, jaka jest prawdziwa historia kartki świątecznej, i co nieco o świętym Mikołaju, który wcale nie zawsze wyglądał tak jak ten Mikołaj z reklamy Coca-Coli.